Siemanko, z tej strony Direk, witam was w drugim odcinku Drogi do Chwały w F C dwadzieścia sześć. Jak widzicie po tytule, drugi odcinek i już będziemy mieli jakąś ikonę. Czekajcie, wchodzę do zadań, bo coś tutaj mam, jakieś punkty przełomowe. Paczka siedemdziesiąt pięć plus, no na początek, kurde, wszystko jest spoko. Wbijamy do sklepiku, proszę państwa, parę zrobiłem paczek, no i oczywiście będziemy mieli tą niewymienną debiutancką ikonę przedsprzedażową. Zanim otworzymy tą ikonę, zbudujmy napięcie. Niech będzie ta paczka. Aha, co to jest? Ewolucja członków klubu F C dwadzieścia sześć. Oczywiście zapomniałem wspomnieć w pierwszym odcinku o tej ewolucji, którą macie dla mnie wybrać. Teraz w komentarzach pomyślcie sobie na spokojnie i napiszcie po trzy nazwiska. Każdy może napisać po trzy nazwiska i wtedy po jakimś czasie zrobimy sobie losowanie ewolucji i będziemy ją zaczynać. siedemdziesiąt pięć plus, paczuszka i coś tu już mamy na starcie, ale no to jest na pewno nie walkout, nie walkout. Będzie jakaś pani, ale na sam początek gry już widzę fajne tempo, osiemdziesiąt dwa, Biendolo, może gdzieś tam ją wrzucę, zobaczymy. Złotą paczkę, trzy złote paczki mam, o! I zobaczcie, coś jest, osiemdziesiąt trzy, Caruso, dobra. Więcej już nic, słabizna, no jedna rzadka karta, czego ja się spodziewałem. No dobra, coś znowu mamy, S O z Brazylii Ligę, uuu, nie, już widzę to tempo, to mnie to nie zachwyca. osiemdziesiąt overalla, Aleksandro. I ostatnia złota paczka, miejmy to za sobą. No zobaczcie, chic. Nie wiem, ile on ma teraz overalla, ale zobaczmy, osiemdziesiąt trzy, nawet osiemdziesiąt pięć. Jeszcze dwie paczuszki, złota paczka premium i przechodzimy do paczki z ikoną, proszę państwa. No, tutaj tylko zwykła karta to Dibo. O, tysiąc monet, drugi raz z rzędu. Będzie na Ronaldinho. Dwie rzadkie karty. Dawajcie S P O z Francji, Serie A, Milan, o kurde, Fofana? On ma taką pozycję? osiemdziesiąt? Nie, to jest Rabiot, ale kurde, na początek gry naprawdę spoko, ej. Jeszcze sobie paczkę z podglądem sprawdźmy. Dobra, coś jest. S P O z Niemiec. Marco Reus? <laughs> Brandt pewnie. Brandzik osiem trzy. Nie ma co kupować. Brandt kosztuje osiemdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt monet. No i ta paczka, na którą czekają wszyscy. Nawet ja. <laughs> Niewymienna debiutancka ikona przedsprzedażowa. Teraz na ekranie wyświetlają się wam ikony, jakie można trafić. Oczywiście nie nastawiam się na coś potężnego, ale wiecie, no taką mam po cichu nadzieję, że może coś grywalnego tutaj będzie. Jedziemy! Pierwsza paczka z ikoną w F C dwadzieścia sześć. Napastnik Z Włoch to może być Totti. Okej, osiemdziesiąt jeden, tempo osiemdziesiąt. O, tylko on ma osiem pięć, nie? Jest! Totti na napadzie. To nie jest chyba najgorzej. Nowa ikona. Jak wygląda? cztery na pięć. Bardzo fajnie. No jak to tempo na początek gry? Okej. Wykończenie osiemdziesiąt osiem. Bardzo spoko. Ten zwinność, równowaga po siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć. Metr osiemdziesiąt. No dobra. Style gry ma przynajmniej power shoty. Technikę na srebrnym. Grać nim będę na sto procent teraz. No kurde, nie mam lepszego napastnika. Alright, zagramy sobie teraz oczywiście spotkanie, no bo na początku gry to aż chce się grać. Wrzucamy Tottiego, damy tutaj na środek pola pana Rabiot osiemdziesiąt trzy. Zobaczmy, czy mam kogoś lepszego na środek obrony. No okej, no można tym Gabrielem pograć. Niech będzie, no zobaczymy, jak on sobie poradzi. Możemy dać na lewą obronę tutaj pana Gian Luisa. A na bramkę kogoś mam lepszego? Nie mam. Więcej już tutaj nikogo nie wrzucę, jeszcze tylko dałem na ławkę tą panią Biendolo. Jakie ona ma w ogóle gwiazdki? cztery na trzy. No ale ma spoko tempo, więc z ławki można ją tam dać, nie? F C Sebi, naszym przeciwnikiem. Muszę się przyzwyczaić do tego nowego wyglądu, bo kurde, inaczej to wygląda. Jest Endo, Kulusevski. No Kulusevski? Aha, nie, Adli będzie na napadzie. A gdzie jest pokazanie całego składu? Tak szybko to przeleciało, że masakra. Dobra, dobra, proszę państwa, Kulusevski. Ajajajajaj, bardzo dobrze. Soriano, Bozdogan, nasza gwiazda z poprzedniego pierwszego odcinka. I teraz Gabriel Jesus. I spróbujemy wrzucić na pana Tottiego. Totti, ale nie w środek. Jeśli chodzi ogólnie o start tej gry, to już na samym początku widziałem, że były jakieś tam problemy. Nie ma bramki. <laughs> Jeśli chodzi o platformy różne, nie można było tam gry odpalić, pojawiały się jakieś błędy, więc start myślę klasyczny w stylu E A, no ale ogólnie jeśli chodzi o gameplay, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, jest spoko. Te odbiory są takie pewniejsze podania są ok, ale no wiele razy coś nie dochodzi. Też gramy złotymi kartami, one nie mają wszystkie takich dobrych tych podań, tym bardziej, że no nie mam jeszcze takiego, wiecie, dobrego, złożonego składu, więc to nie będzie wszystko dochodzić. Jeszcze tutaj Totti drybluje i Bakayoko! Daj, broni Sels. Di Lorenzo wrzutka w pole karne. Niestety nikt tego nie zamknął, ale rywal ma Van Dijk'a w obronie. To już samo mówi przejście, że należy się tej obrony bać. Ja pierdzielę, jakie podanie. Adli? Aj, wyczuł, wyczekał. Mamy jeden zero. Endo, Japończyk i znowu mamy okazję, ale Gabriel teraz bardzo dobrze się zachował, chociaż Adli znowu, czy on to zrobi? Fałszyk! Mamy dwa zero. Wow, no kurde, rywal ładnie tutaj operuje tymi zawodnikami. Bakayoko. No ale powalcz, chłopie! Chłopaku, tutaj trzeba walczyć. Tutaj nie ma miękkiej gry. Gabriel, pięknie. Nie, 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 nie. Kai Havertz! O Jezu. Adli. Zawsze coś z Adli. <laughs> Nie, no ja pierdzielę. Idealnie w tą lukę między obrońcami a bramkarzem się wstrzelił. Gabriel Jesus. I to... Nie, mogłem wcześniej podać. Dawaj, dobrze, Gian Luis. Tutaj do Gabriela Jesusa i górą, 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 bardzo ładnie. Podanko i... Wow, ale finezga. Gabriel Jesus, fineska, przepraszam, Boże, już czasami tak dziwnie mówię. Jedziemy z kontrą Jesus! Nie dał się dobrze i teraz Gabriel Jesus, to ty! O. <laughs> Powiem wam tylko jeszcze na szybko, o co chodziło w tym pierwszym odcinku, że nie było kamery. Chciałem, żeby była lepsza jakość, jeśli chodzi właśnie przynajmniej o kamerę, żeby był fajniejszy może odbiór tych filmów. Ale no niestety, udało mi się zrobić lepszą jakość, ale wyszły po prostu komplikacje. Stwierdziłem, że to pierdzielę, bo nakombinowałem się tyle, żeby to wszystko fajnie zrobić, a wyszło jak wyszło, no. Taki byłem zły po nagraniu tego odcinku, kiedy siadłem do montażu i zobaczyłem, że to wszystko się tak nie zgrywa, no masakra, no masakra, no co ja mam wam powiedzieć. Chciałem dobrze, wyszło jak zawsze. Puszczamy na drugą połowę tą panią. Jesus tutaj bardzo dobrze sobie poradził w tej pierwszej połowie. Bakayoko pięknie tutaj przeszedł, na spokojnie, ole tu wjechał i jeszcze może jakiś tapin. <laughs> Udało się, dobra, to ty, dwa cztery. Bozdogan i pani Biendolo. Niech nie biendoli za dużo, tylko strzela dla nas bramki. Pięknie wleciała w pole karne, może jakaś do wrzutka i Totti, ale <laughs> nie. No i nie, znowu zawsze coś z Adli, nie? Ja pierdzielę. Ten Adli to strzela jakby miał, nie wiem, kurde, playstyle do fałszów, do drivenów. Wiecie co, ja tak wyczuwam, że tu naprawdę w tej gierce jeszcze bardziej nie można sprintować, ale kurde, jak tam zachował się mój obrońca? Co to ma być? Może Bozdogan! Finezja w slow motion. Nie, no to było gówniane. Nie mogę dogonić tych, tymi obrońcami nikogo! Nie ma! Dobrze, Gabriel. Bozdogan, lecimy. Ale szybka kontra. Z tego musi być. I teraz nie, chyba nie spalił Totti. O, ależ piękna akcja pana Tottiego, perfekto. Bez spalonego, nie no, perfekcja, naprawdę. I teraz znowu Totti.
Wolej! Jezu, Jezu, jakby to wpadło, nie? Teraz Totti! Musi być bramka. Pięknie, Totti! cztery do sześciu, no odrabiamy, jeszcze mamy szansę do dwie brameczki. Jak tak będą wpadać, to może damy radę. Widzę, że tutaj Sterling ma mało staminy już. Damy za niego pana Moffiego, no i Bozdogana, ale myślę, że on sobie poradzi, niech jeszcze zostanie. Tak myślałem, że to się tak skończy. No i niestety, Adli. Ja pierdzielę, każdy jego strzał to jest gol, co tu się dzieje? Dobrze, Gabriel, lecimy, sześćdziesiąt cztery tempa. Gabriel, <laughs> ale ograł tam. I Totti! Bez spalonego, let's go! Totti! Dobrze. Może Rabiot! Szkoda. I teraz pięknie Moffi. Moffi! Wrzutka! Totti! A chciałem inaczej to zrobić, dawaj! <laughs> No nie, no to jest koniec. Będzie po krótkim. Rabiot, wbijamy. Wbijamy! Aj, ładnie, ładnie. I jeszcze tutaj odegranie, ale gdzie? Gdzie? Boże, ten sędzia mi trochę tutaj przeszkadza, bo myślałem, że ktoś tu stoi. <laughs> Ja pierdzielę! Dobrze, Soriano, w końcu żeś obronił. Koniec spotkania, niestety. osiem do czterech przegrywamy. Pierwsze spotkanie, no bo ostatnio dwa żeśmy wygrali. Dobra, mamy jakieś dwie podstawy. Jastrząb, Kotwica, przydadzą się. W S B C w ogóle pojawił się Reece James, no wygląda okej, wiadomo, ja widziałem reakcję na tą jego kartę, że tempo ma słabe. No ale kurde, to jest początek gry, bawmy się, nie oczekujmy, że zaraz będzie miał nie wiadomo ile tempa. No może jakby miał z osiemdziesiąt pięć, byłoby okej. Ja go raczej nie zrobię, bo kurde, nie mam na tyle karta, wątpię, że przez sześć dni będę miał tyle, na tyle foderu, że będę chciał akurat w niego wrzucić wszystko. Nie, nie, na pewno nie. Otwórzmy sobie teraz coś klasycznie, mała mieszana paczka piłkarska Prime. Jeden, zrobiłem segment o ważne mecze, trzy rzadkie karty, paczka wymienna, zobaczmy. Jest jakiś napastnik. Okej, to nie będzie Osimhen. Ale nie, no to jest ktoś słaby. osiemdziesiąt jeden oceny. Boniface. Jeszcze Leo Roman. Nie, no słaba paka. Troszkę mam problem z kartami. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby robić już te S B C, troszkę wydawać końsy, ale robimy, jak chcę coś pootwierać na początku gry, no tu jedna rzadka karta. No zobaczmy, mieszana paczka piłkarska, nie, no to była lipa, żeby to zrobić. Masakra, nie? No nic, postaram się coś jeszcze na koniec otworzyć. Zagrajmy drugi meczyk. Może jakaś tam paczka za zadania wpadnie. C T F C. Ko... Komuś się poszczęściło, trafił Kana na bramkę. Jezu! Hemp? Co to jest za składzik? Nie no, to jest chyba najlepszy skład na razie, na jaki trafiłem. Już Ewa Pajer, zobaczcie to, nie?
I teraz piękne podanie do Sterlinga, jakby to przyjął Gvardiol. Na szczęście jest nasza piłka Totti! Dawaj! Jest! Pokonaliśmy Kana, to było przepiękne. jeden zero. O jest! Ale błąd, dlaczego to miał czystą pozycję? Nic nie będzie. Nie, nie ma karnego. Gabriel Jesus! <laughs> Nie, teraz tam podanko. I go! Totti! A Jezu, jakby to przyjął. Chciałem, wiecie, znowu tak rzucić jakiegoś woleja. O nie, to już jest czysta okazja. Ewa Pajor. No nie, no nie, ona jeszcze ma playstyle z fineskami. Pedri! Bonmati! Jezu! I <laughs> pięknie, tutaj do Sterlinga. Sterling leci, nie zatrzymuje się! Mamy to! Tapiniasty! Rabiot na dwa jeden. Nie wiem, czy spalił, ale jak nie, Bakayoko nie spalił, bo zobaczyłem, że on tam tak czysto stoi, nikt go nie kryje. Ja pierdzielę, nie! Jezu, to chyba Bozdogan strzelał, nie? Nie! Już Hemp! No nie, po krótkim. Tak myślałem, ale mówię, zaryzykuję, rzucę się po długim. Totti biegnie, okej. Zróbmy jakiś trik, bo ja w ogóle trików nie robię. <laughs> A i się przewrócił aż. Po tym Berbaspinie, Bozdogan. Podanko do Gabriela Jezusa. Okej, ależ tutaj się z tą piłką zawziął Gabriel Jesus. Bozdogan, niestety. Dawaj, Bozdogan, zrób to dla nas. Dla nas wszystkich, dla widzów, dla, dla po prostu, dla wszystkich. Bozdogan! Dobrze, Bozdogan. I teraz Totti. Gabriel Jesus z pierwszej piłki! Pięknie! trzy do dwóch. Ale kurde, te strzały z pierwszej piłki są mocne. Dużo razy już tak strzelam. Ewa Pajor pięknie na Tanakę, pressing drugiego zawodnika. Idzie nam lepiej na pewno niż w tym poprzednim spotkaniu, ale zobaczmy. Na napad damy Mofiego za pana Jezusa. Wiem, że on ma siedemdziesiąt pięć overalla, ale pamiętam, w pierwszym odcinku naprawdę bardzo dobrze sobie radził. I niech wejdzie ta pani Biendolo za Sterlinga. I Bozdogan, podanie, no i widzicie Mofi! Kurde, już miał okazję. Na spokojnie, tutaj trzeba się kon... Spalony! Nie ma? Okej. Jezu, no oni nie mają szans, nie? Dobrze, Soriano. Nie spieprzmy tego, no po co ja tak zrobiłem? Ewa Pajor. Nie! Dobrze, Bozdogan, on jest wszędzie. Dawaj, Bozdogan, wyprój do przodu, pięknie tutaj znaleziony. Ej, ale faul, no co to ma być? Ewa Pajor, spierdziela, ja wiem, że ty Polka jesteś, no ale no co to było w tej obronie? Tak w ogóle jak źle wymawiam to nazwisko Bozdogan, to mnie poprawcie. Biendolo, nie biendolmy, tylko lećmy. O, ale tutaj porobiła wrzutka w pole karne. Rabiot! Dobra, górą!
To ty fineska! <laughs> Bozdogan! No to chodzi, dobra, teraz... E, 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 to czerwona kartka, tą chyba Locatelli faulował. Nie, Tonali, przepraszam, pomyliło mi się. Nie odzywałem się, bo byłem w stu procentach przekonany, że to odbiorę. Fajnie, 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 znowu Ewa Pajor leci. Sam na sam okazja. Niszczy mnie, niszczy mnie tutaj Polka w tym spotkaniu. Nie, ja już mam dosyć tych podań. Dobrze, dobrze. Dawaj, Bakayoko. Nie śpimy. E, czerwo, za takie wejście nic nie ma, nie? Nie, no to podania prostopadłe są naprawdę zabójcze, nie? Dobrze, Soriano. Co zrobi tutaj rywal? Ma ostatnią akcję. Nic nie zrobi. My też nic nie zrobimy, a jednak nie ma ostatniej akcji. Jednak ma ostatnią akcję. <laughs> Na szczęście spalony. No przegrywamy. W pierwszym odcinku dwie wygrane, teraz dwie przegrane. Ale mimo wszystko bawiłem się bardzo fajnie. A to oznacza, że naprawdę spoko się gra. Patrzę sobie teraz tak w zadania. Kurde, pamiętam jak wczoraj wszedłem na eBapa, to były jakieś zadania o monety. Kurczę, nie wiem gdzie one teraz są. Szukam jak głupi już chyba z trzeci raz, ale no nie widzę ich. Niestety nie dam rady już za bardzo zrobić żadnego S B C, więc no może to jest głupie, ale otwieramy złotą wymianę. Przepalamy te karty. Przepaliłem, kurczę, tam Soriano. Spokojnie, tutaj karty będą się często zmieniały. Otwieram na samo zakończenie. Co tutaj zobaczymy? Środkowy pomocnik defensywny. Serie A. Lazio. Fofana. Chyba to będzie on, co? Zobaczmy. Nie, Guendouzi, okej. Miał fajną, miał fajną kartę, tą wildcard, nie? Winter. Może go wrzucimy do składu, zobaczmy. A co jeszcze z nim? A klisze. Także jeśli chodzi o ten odcinek, będzie to wszystko. Zobaczmy sobie jeszcze statystyki pana Tottiego. Cztery bramki, jedna asysta w dwóch spotkaniach. Naprawdę bardzo fajnie. Jestem zadowolony z tej karty. Kurczę, no mogło być gorzej. Ja tutaj lubię, jak są te nisko oceniane karty i bardziej jakby je doceniam niż takie wybustowane jak pod koniec gry. Może to być jedna z legend, zobaczymy. Jedna z tych kart, które naprawdę będziemy wspominać dobrze. Bozdogan, jakie on ma tutaj trzy mecze, trzy asysty. Fajnie. Gabriel Jesus ma cztery mecze, sześć bramek, dwie asysty. No to ma lepsze liczby, no ale on gra od początku. Tottiego trafiliśmy w tym odcinku. Bakayoko, cztery mecze, jedna bramka. Przyjemnie naprawdę zaczyna się tą odsłonę. Mam nadzieję, że będzie tak dalej. Dajcie znać, jak tam u was na samym początku przygody, jak tam wasze trafy, meczyki, jak się gra ogólnie. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym oczywiście odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!
Happy. I only do what makes me happy. No more kissing, no more being an outcast. Oh, I don't care no more, I swear.